Witam. Dzisiaj pierwsza lekcja matematyki na kanale i zajmiemy się zbiorami dla klasy pierwszej. I teraz tak, może być wiele zapytań, dlaczego ja nie zaczynam od działu pierwszego. Natomiast jest on na tyle prosty, że nie będę go robił, no bo to jest w sumie podstawówka najprostsza. Już sobie tutaj otwieram listę tematów. Liczby naturalne, całkowite, niewymierne, rozwinięcie dziesiętne, pierwiastki, potęgi, notacja wykładnicza. Ewentualnie co mógłbym zrobić, to logarytmy. Logarytmów nie było, więc jeżeli macie potrzebę, żeby zrobić logarytmy, to oczywiście je zrobimy. Dzisiaj zajmiemy się tematem zbiory, a tak naprawdę pojęciem zbioru, bo jeszcze na tych zbiorach pracować jako tako nie będziemy. I teraz tak, co to jest zbiór? Tego nie możemy powiedzieć, ponieważ zbiór to jest pojęcie pierwotne, którego nie definiujemy. Nie definiujemy pojęcia zbioru, ponieważ no, jest takie, no, tak jak tutaj nazwałem to już, pierwotne, ponieważ jest ono dla nas zrozumiałe. I przy zbiorach wprowadza się nowy symbol matematyczny. To jest takie euro, takie no, takie ma, to ma być malutkie e, takie coś.
Co ty robisz?
I teraz tak, jak napisać, że liczba x należy do zbioru A? Wystarczy napisać x, nasze e i A. I to już nam przedstawia, że liczba x należy do zbioru A, ponieważ zbiory oznaczamy wielkimi literami A, B, C. Dobra? I teraz tak. Są dwa podziały zbiorów. Zbiory liczbowe oraz, jakbyście się mogli domyśleć, nieliczbowe.
Mam nadzieję, że jesteście w stanie z tego rozczytać. Jeżeli byłoby źle, to coś innego pomyślimy. I teraz zbiory liczbowe, na przykład taki przykładowy zbiór to może być 1, 2, 3, pierwiastek z 5 i takie rzeczy. Natomiast zbiory nieliczbowe to na przykład może być zbiór uczniów w klasie, czyli będzie uczeń na przykład Jan, później na przykład Magda. Więc takie mamy rodzaje zbiorów. I teraz jeszcze możemy podzielić te zbiory liczbowe. Uwaga, mówię liczbowe. Nie liczbowe, my nie analizujemy w ogóle na matematyce takich zbiorów. I liczbowe są trzy. I pierwszy z nich to jest zbiór taki najbardziej powszechny, skończony. Zbiór skończony. Na przykład jeszcze tutaj Wam pokażę, jak oznaczamy zbiory, bo to jest bardzo ważne. Na przykład zbiór A to mamy takie klamry i na przykład zbiór A to jest liczba 1 i 2. I teraz na przykład zbiór skończony to jest ten zbiór A. To jest zbiór skończony. Jeżeli mamy skończone, to muszą być nieskończone. Nieskończone. I teraz tak, zbiory nieskończone to są zbiory, których nie możemy podać ostatniej liczby tego zbioru. Na przykład zbiór liczb naturalnych, bo zbiór liczb naturalnych to jest 1, 2, 3 i tak dalej, na przykład później 12 i tak dalej, 100 i nie możemy podać najwyższej wartości, ponieważ jest on nieskończony. I ostatni to jest najprostszy, pusty. Zbiór pusty, który nie ma nic w sobie po prostu. I jest symbol matematyczny, którym zapisujemy zbiór pusty. Na przykład gdybyśmy chcieli napisać, że zbiór B jest zbiorem pustym, To zbiór B równa się, to, ojej, przepraszam, to jest taka kreseczka i kółeczko. I to jest to kółeczko takie przekreślone, to zrobię w takim powiększeniu. Coś takiego. I to jest zbiór pusty. I to jest ogólnie wszystko, jeżeli chodzi o podział zbiorów liczbowych. Teraz możemy jeszcze, mamy tutaj akurat, ja Wam wymienię trzy sposoby przedstawiania wzorów. Mamy, no, trzy. Pierwszy, drugi i trzeci. I weźmiemy sobie pierwszy, Venna. To są diagramy. I na przykład ja sobie uznam, że zbiór A ma liczby 1, 2 i 3. Więc rysuję sobie kółko, to będzie mój diagram i wypisuję po prostu 1, 2 i 3. I to jest pierwszy sposób Venna. I drugi już używaliśmy i to jest tak naprawdę ten. I to jest wyliczenie elementów. Elementów. No i to jest na przykład zapisz ten, albo zapis na przykład 3, 5, 1 druga i takie rzeczy. Natomiast mamy jeszcze trzeci i on jest również bardzo prosty, ale najtrudniejszy ze wszystkich. Wzór. Możemy zapisać zbiór jako wzór. I na przykład zapiszemy sobie, że zbiór A to są wszystkie xy, które należą do zbioru liczb naturalnych, natomiast dwukropek są mniejsze bądź równe 4. I to jest nasz zbiór. I wtedy wiemy, że do tego zbioru należy 0, 1, 2, 3 i 4, bo jest mniejsze bądź równe. Więc są takie trzy metody zapisywania zbiorów. I teraz jeżeli chodzi o ten temat, to tutaj jeszcze nie będzie jakichś profesjonalnych, trudnych zadań, ponieważ No tutaj jest bardzo proste, tutaj będziemy działać na tych trzech sposobach zapisywania zbiorów. I pierwsze zadanie to trzeba będzie ze wzoru wypisać wszystkie elementy zbioru. I ja sobie tutaj wypiszę zbiory B, C, D i trzeba będzie wypisać elementy zbioru. X należy do całkowitych liczb. Jeżeli nie wiecie, co to są liczby całkowite, to są wszystkie liczby ujemne, minus 5 na przykład, minus 4, tak, tak do 0, 1, 2, po prostu są całkowite. Dobra? To jest naprawdę, mam nadzieję, że umiecie takie rzeczy. Jeżeli jesteście w tym temacie, no to już raczej mieliście te poprzednie. X należy do całkowitych, gdzie x kwadrat jest mniejsze od 10. Czyli wszystkie x-y, które należą do całkowitych i ich kwadrat jest mniejszy od 10. Później sobie zrobimy zbiór C i to są wszystkie x-y naturalne, których kwadrat jest mniejszy od 25. Oraz ostatni x należy do całkowitych, gdzie 1 jest mniejsze niż x kwadrat i jest mniejsze bądź równe 16. Rozwiążemy sobie zbiór B. Teraz jest czas, abyście sobie to rozwiązali. Zbiór B. X należy do liczb całkowitych, gdzie jego kwadrat jest mniejszy od 10. I teraz tak, musimy sobie wziąć do uwagi, że liczby całkowite i że jeżeli pomnożymy minus x do potęgi drugiej, to jest to samo co x do potęgi drugiej. Czyli wszystkie liczby dodatnie, które spełniają ten warunek, to są również, w tym zbiorze również będą ich przeciwności. Przeciwności, czyli 1 jest przeciwny do minus 1. I teraz tak, wszystkie liczby.
1 oczywiście wypisujemy, no bo 1 do potęgi 2 jest 1. Więc zapiszemy sobie to jako wyliczenie elementów. 1, a zarazem liczba przeciwna minus 1. Pominęliśmy jedną liczbę, ponieważ 0 do potęgi drugiej to jest 0 razy 0, czyli 0, czyli jest mniejsze od 10. Później następna liczba całkowita. Weźmiemy sobie tylko te dodatnie, bo wiemy, że później ich przeciwność jest taka, też należy do tego zbioru. Dwójka. 2 razy 2, 4, czyli dwójka spełnia, a zarazem minus dwójka również spełnia ten warunek. Później lecimy dalej, trójka, 3 razy 3, 9, więc spełnia i minus 3. Czwórka, 4 razy 4, 16 i wiemy, że 16 jest większe niż 10, więc nie spełnia tego warunku. Czyli to jest zbiór B. I to jest odpowiedź do zadania. Podpunktu oczywiście tego. I teraz zbiór C. Wszystkie liczby naturalne, których kwadrat jest mniejszy niż 25. Więc lecimy od początku liczb naturalnych. 0 to wiemy, że jest 0. 1 do potęgi drugiej jest 1. 2 do potęgi drugiej jest 4, więc dwójka spełnia. 3 do potęgi drugiej jest 9, więc spełnia. 4 do potęgi drugiej jest 16, więc spełnia. 5 do potęgi 25 jest 20, przepraszam, 5 do potęgi drugiej jest 25. I teraz, uwaga, mamy tutaj znaczek, że jest 25 jest większe. Gdyby było bądź równe, to oczywiście, ale nie jest. Więc już piątka nie należy do tego zbioru. Koniec zadania. Zbiór D. X należy do całkowitych, gdzie 1 jest mniejszy niż x kwadrat, który jest mniejszy bądź równy 16. I teraz tak. X kwadrat jest większe od 1, więc 1 też nie będzie tego naszego warunku spełniało, ponieważ 1 do potęgi drugiej jest 1. Więc 1 nie spełnia tego warunku, więc lecimy dalej. Dwójka. 2 do potęgi drugiej jest 4, więc należy, a że mamy całkowite, to odwrotność również. Oczywiście ta odwrotność również tyczy się tylko, jeżeli mamy na przykład x kwadrat albo x do potęgi czwartej. Tu chodzi o to, że już tutaj Wam pokazałem, że jeżeli mamy naszą liczbę dodatnią x do drugiej, to jest to samo, gdybyśmy przeciwną do niego liczbę do drugiej. Czyli to jest to samo, czyli jeżeli ja pomnożę minus 1 do potęgi drugiej, to mogę to przyrównać do 1 do drugiej, które jest równe 1. I tak samo byłoby z minus dwójką do potęgi drugiej równa się 2 do potęgi drugiej równa się 4.
Więc dlatego tutaj tak to robię. Trójka. 3 razy 3, 9, więc trójka spełnia, minus 3. Czwórka. I 4 razy 4 jest 16 i uwaga, będzie to spełniało, ponieważ mamy mniejsze bądź równe. Czyli możemy zapisać czwórkę i minus czwórkę. I to jest koniec zadania. Te trzy odpowiedzi. I teraz tak. Teraz możemy jeszcze zapisać taką rzecz. Takie zadanko sobie teraz zapiszemy. Zrobimy tak. Zbiory A i B. Sprawdź, czy zbiory A i B są równe. Jak sprawdzić, czy zbiory są równe? To jest bardzo proste, po prostu masło maślane. Muszę mieć te same elementy. No i podpunkt A. A jest puste, to będzie puste. B należy też do zbioru pustego. I teraz sobie tutaj zrobimy taką tabelkę. Czy jest taki sam albo nie. Tutaj sobie kwadraciki porobimy, zrobimy sobie kilka przykładów. Może kółka będzie szybciej. O. No i teraz tak. Takie same elementy, czyli jest taki sam. B. O, nie mogę tak szeroko pisać. Podpunkt B. Na przykład sobie zrobimy teraz z wyliczeniem elementów. 2 i 4, A, B, 3 i 4. I teraz widzimy, że elementy nie są takie same, ponieważ różnią nam się elementy. I teraz nie. Natomiast jeszcze musimy to jakoś zapisać matematycznie, tutaj zapomniałem. I zapisujemy to normalnie jak równanie. I tutaj zapisujemy, że A nie jest równe B, natomiast tu zapisujemy, że A jest równe B.
Podpunkt C, nie zrobimy w sumie tak dużo przykładów, zrobimy sobie 4 tylko. Podpunkt C to teraz ze wzorem jakimś. A niech będzie x-ami, które są mniejsze od 6 i, no przepraszam, i są większe od 6. I teraz możecie nie wiedzieć, co to jest za symbol. To jest symbol matematyczny. Jeżeli matematyk Wam go nie wprowadził, to tak trochę słabo. To jest i, a to jest lub. Czyli mógłbym zapisać, jeżeli bym zapisał tak, to o Jezu, przepraszam, Jezu, pomyliłem się. No nie może być równocześnie mniejsza od 6 i większa od 6. Nie no może. Jezu, wytnę to. Tutaj chodzi o to, że musi być mniejsza od 6 i większa od 6. Jezu, czekajcie. Tak, lub. I teraz straszne zamieszanie, nie będę tego wycinał, bo ja nie wiem, co wyciąć chyba. Ale tak, lub. Tu lub. Czyli musi być mniejsze od 6 lub większe od 6, a to jest i. Czyli jakbym tutaj, no to taki zbiór jest pusty, ponieważ x nie może być mniejsze od 6 i większe od 6, nie ma takiej liczby. Teraz zbiór B to będzie sobie zbiór x-ów, gdzie x nie jest równe 6. To jest jedyny warunek. No i zastanówcie się na chwilę. Mam nadzieję, że sobie wcześniej zatrzymaliście. I teraz tak. Tutaj są wszystkie liczby, które są mniejsze od 6 i większe od 6. Czyli pomijamy tylko szóstkę, czyli to są x, które nie należą, nie mają szóstki, czyli są równe. A jest równe B. Ja Was bardzo przepraszam, nie wiem, czy wytnę to zamieszanie, ale bardzo Was za to przepraszam. Już Wam jeszcze raz tłumaczę. Lub i.
Dobrze? Bardzo Was przepraszam za to jeszcze raz. Jeżeli chodzi o zbiory, pojęcie zbioru to jest wszystko, natomiast to nie jest wszystko, jeżeli chodzi o same zbiory, ponieważ następnym filmikiem matematycznym będą działania na zbiorach. Trzymajcie się ciepło wszyscy, uczcie się matmy, kocham Was, więc do zobaczenia w następnych filmikach.